Witajcie. Dzisiejsze pytanie, jak składać najlepiej życzenia? Posłuchajcie odpowiedzi. Pytanie nie jest długie. Proszę ojca, co chwilę składam życzenia i to na uczelni, i do bliskich. W jaki sposób zrobić to najlepiej, bo są one często bardzo automatyczne, co mnie zupełnie męczy. Mogą męczyć życzenia. Żeby cię nie męczyły, jest jeden sposób. Módl się za osoby, którym składasz życzenia. Ja to robię, ponieważ już ten czas się zaczął życzeń, robię to codziennie. Ofiaruję, oddaję Bogu każdą osobę, której składam życzenia. Nawet jak mówimy sobie w sklepie, czy przy różnych okazjach wszystkiego dobrego na święta, to też są życzenia. I miej takie serce, że komukolwiek to mówię, to jest osoba, za którą się już pomodliłem. Zmów dziesiątki różańca w ciągu dnia za wszystkie osoby, którym składam życzenia i zobaczysz, że będą one już inne, dlatego że wierzę, że dla tej osoby się modlę i mam okazję im to powiedzieć. Możesz im też powiedzieć w życzeniach, modlę się za ciebie, żebyś był cały w Panu Bogu, abyś był blisko Pana Boga. To jest jedno. Więc modlitwa, żeby towarzyszyła życzeniom. Do tego Was bardzo zachęcam. Będziecie na mszy świętej. Ofiarujcie też modlitwę za te osoby. A druga sprawa przy życzeniach, jeśli to jest możliwe, jeśli osobę znasz, to jej składasz życzenia. Bo jak nie znasz osoby, no to one będą ogólne, wszystkiego najlepszego i tak dalej. Natomiast jeśli kogoś znasz, to spróbuj w życzeniach podziękować tej osobie za dobro, które od niej otrzymujesz. I wtedy zobaczysz, że życzenia się stają. Życzenia błogosławieństwa, dobra stają się w tej osobie. Ona, słysząc dobro, co do którego ma wątpliwości, nie wie o tym, bo często tego nie mówimy, tylko doświadczamy czegoś dobrego od kogoś, ale nie wyrażamy tego. Więc żeby się tym konkretnie podzielić, powiedzieć: dziękuję Ci za to, że to, to i to. Dziękuję Ci, że codziennie, mamo, wstajesz i robisz śniadanie dla nas wszystkich i jesteś już takim przykładem, że już jesteś umalowana, już tak pięknie wyglądasz, a ja dopiero zaspany wstaję i wszystko mam. Taka jesteś gorliwa w miłości do mnie. Bardzo Ci dziękuję i doceniam tego codziennie, chcę Ci za to podziękować. Może być to coś innego. I tak dalej. Powiedzieć dobre słowo, słowo karmiące w życzeniach. Moim zdaniem to sprawia, że daję komuś Boga, wkładam obecność Bożą, dobro, które sam czyni, ono wraca do niego, daje to w jego serce. I do tego Ciebie bardzo zachęcam, żeby tak wyglądały Twoje życzenia. I potem na końcu Żeby ta obecność Boża, abyś to dobro rozwijał, abyś miał siły je pomnażać, żeby się nie zniechęcał. To już jest konsekwencja, ale jeżeli to jest możliwe, nie automatycznie, tylko spojrzeć na kogoś i obudzić wdzięczność. Jeżeli masz też możliwość chwilę wcześniej pomodlić się za osoby, do których będziesz mówił życzenia, w taki sposób bardzo konkretny, żeby je postawić sobie przed oczy. Jedną, drugą, trzecią osobę. Za co jestem jej wdzięczny? To potem ci łatwiej to będzie wypowiedzieć, a już konkretnie stawiasz te osoby przed Panem Bogiem i powiedzieć komuś, dzisiaj rano modliłem się za ciebie, pamiętałem o tobie. To jest bardzo duży konkret i myślę, że wiele osób go potrzebuje. Ja tak składam życzenia, jeśli tylko mogę. Zachęcam Ciebie, żeby robić to w ten sposób, więc w tej odpowiedzi na pytanie dokładnie chcę powiedzieć, ja tak robię. Chcesz tak robić? Zachęcam, spróbuj. Zobaczysz, czy będzie jakaś jakościowa zmiana. Moim zdaniem będzie. Ja, jak zacząłem w ten sposób składać życzenia, to czekam na kolejne, że będę znów mógł komuś dać dobro i obudzić jego serce do miłości. Czekam, żeby móc to wypowiedzieć przy takiej okazji. Tyle w temacie życzeń. A zatem też na koniec, chociaż będziemy się jeszcze spotykać w tym tygodniu i przed świętami, to chcę Wam podziękować za każdy komentarz, który piszecie, za to, że w ogóle oglądacie te treści, bo dzięki temu jest sens je nagrywać, ale dziękuję szczególnie za kciuki w górę i za komentarze. W tych komentarzach bardzo często jesteście osobiści, piszecie o tym, czego doświadczacie i też czasami mam wątpliwości, czy coś dobrze zrobiłem, powiedziałem i wasze słowa bardzo takie dotykające z wdzięcznością, czy one zawsze mnie budują. Więc dziękuję, dziękuję, dziękuję. Jeszcze raz dziękuję za każdy trud, że nie tylko wziąłeś, ale też i coś zostawiłeś. I życzę każdemu z was, żebyście dbali o treści, które słuchacie w internecie. Żebyście dbali o swoje serce, o wszystko, co dochodzi do was. Słuchaj w taki sposób, żeby cię karmiło, aby cię rozwijało i prowadziło do dobra. Więc jeszcze raz wielkie dzięki, kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał i chcę wam przypomnieć, że wszystkie kazania, które mówimy tutaj na Sienkiewicza 60 w Łodzi, one są na innym kanale teraz. Jak chcecie posłuchać moich kazań czy moich współbraci, to trzeba subskrybować kanał, który tutaj widzicie z boku, kanał Mocni w Duchu Live. Tam subskrybować go i kliknąć dzwoneczek. Wtedy będziecie na bieżąco również z treściami, które tutaj są na żywo od nas. Z Panem Bogiem, trzymajcie się, papa.